Cześć siemanko, witajcie, z tej strony Ollikowski, to kolejny odcinek Farminga dziewiętnaście na moim kanale. W dzisiejszym odcinku Sandomierski Rolnik. Na wstępie zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału oraz zostawienia lajka pod tym filmem. A więc co będziemy robić? Otóż pojedziemy sobie, zbierzemy nasze baloty, które prasowaliśmy w ostatnim odcinku z tej serii, więc możemy jechać sobie po widlaka na początek, no po widły do naszego John Deere'a, żeby móc nim ładować tutaj. I za chwilę również sobie po prostu ustawimy naszą przyczepkę, ściągniemy burty i założymy takie specjalne do balotów i zobaczymy, jak to wszystko idzie. Znaczy powinno pójść tak jak zawsze, czyli sprawnie. Co będziemy robić z balotami? Będziemy je sprzedawać, yy, ponieważ nie są nam potrzebne aż tyle tych balotów do naszych świń. Odepniemy to sobie ostatnią przyczepkę. Jedziemy tą pod warsztat nasz, żeby z-, ściągnąć sobie burty. Yy, odjedziemy naszym koniem pociągowym oczywiście. I, i sobie tutaj właśnie odjedziemy. Yy, Nadal jest ten sam dzień, co prasowałem słomę, jakby coś, dlatego y, po prostu godzina jest taka sama prawie co była. Ledwo trochę się tutaj zmieniła. Ustawiamy sobie oczywiście y, właśnie tak. Ustaw. Mm, dobra. Podnosimy tura, wyrobimy się tutaj i zobaczymy. Powinniśmy się wyrobić. Pięknie wyrobiliśmy się. Co prawda dwie minuty już odcinka, ale to nic. Lecimy sobie z balotami. Pojedziemy sobie, a myślę, że stąd będziemy zbierać. Zobaczymy, jak to ogólnie będzie szło. Raczej, dobra, odepniemy sobie naszą przyczepkę. Nie wiem, jakieś spadki F P S-u mam do czterdziestu, pięćdziesięciu, nie wiem dlaczego, zawsze miałem stałe sześćdziesiąt podczas nagrywania, ponieważ może moje ustawienia się pozmieniały w O B S-ie i może to coś yy, klatkuje trochę, ale na odcinku nie patrz, nie było widać zbytnio, żeby mi klatkowało, więc zobaczymy, jak to będzie na nagraniu. Yy, postawimy sobie tego balocika tutaj. Yy, yy, dobra, i zapniemy sobie pasami, żeby to dobrze yy, wszystko wyglądało, co nie? Dajcie znać w komentarzach, czy u was też było, jest strasznie gorąco, ponieważ u mnie jest strasznie gorąco, jest godzina, jaka widzicie, dwudziesta pierwsza trzydzieści, a nie da się wysiedzieć w pokoju, ponieważ jest strasznie gorąc-, gorąco.
Więc no, jeżeli ktoś chce, to może wesprzeć mój kanał za pomocą donate'ów, które są w opisie. Na co zbieramy? Zbieram na rozwój kanału po prostu. A zależy jaka suma się uzbiera, to taką po prostu za to coś się kupi na kanał. Typu karty graficznej do komputera albo lepszego internetu możliwe. O, perfekto, złapana belka. Jeżeli ktoś wyśle donata, to po prostu będzie pozdrowiony na odcinku oraz wyświetlony jego donate również na odcinku. No nie na następnym, tylko najbliższym, ponieważ czasem nagrywam kilka odcinków po prostu pod rząd, więc no nie, ma, nie byłoby takiej szansy, żeby na, na, na następnym, no ale mówię, że na najbliższej, więc na najbliższym odcinku. Odcinki są w środę, sobotę oraz niedzielę. Na pewno którymś w przeciągu tygodnia byłbyś, jeżeli byś wysłał. A więc co, jedziemy sobie z balotami, cztery balociki na naszej przyczepie są, znaczy trzy są, ładujemy czwartego. Jak widzicie, dosyć sprawnie nam to idzie, więc już doszedłem do wprawy, już kilka razy ładowałem. Gdzie będziemy sprzedawać te baloty? Jeszcze nie wiem, ale się domyślam gdzie, więc sprzedamy sobie je tam, gdzie kupowaliśmy zwierzęta, bo tam skupują słomę i raczej tam sprzedamy, tak jak w tamtym sezonie, tam sprzedawaliśmy również słomę, więc no po prostu najbliżej gdzie, gdzie się da. Można jeszcze sprzedać gdzieś w drugiej wsi, ale myślę, że nie ma sensu jechać z słomą na drugą wieś aż. Dlatego sobie sprzedamy tutaj. Zobaczymy, jak się wyrobimy z ładowaniem, to jeszcze sprzedamy dzisiaj, więc yy, będzie byłoby fajnie bardzo. Żniwa jeszcze nie są skończone, więc yy, ciężko mi powiedzieć, czy spłacimy kredyt, czy nie. Również zamówię, złożyłem zamówienie na nowe nabytki. Możecie... Aha, balot mi spadł. Na nowe nabytki możecie się domyślać jakie. Yy, kupiłem kombajn za gruby hajs i już zam-, zamawiam nowe nabytki. No tak, no trzeba się rozwijać, tym bardziej, że jeden z, na-, z naszych maszyn y, poszedł na sprzedaż. Więc y, trzeba to do, dokupić jakby, to co sprzedaliśmy. A że sprzedaliśmy prawie nówkę sztukę, to musimy też kupić jakąś nówkę sztukę, a że zamówiłem dwa, dwie takie Nie powiem co jeszcze, ale będzie zestaw tego. Możecie się domyślać, co to może być. No jak na razie ja nic nie powiem, ponieważ tajemnica na razie. Zobaczycie na odcinku najbliższych to raczej nie, ponieważ dopiero co złożyłem zamówienie. Raczej myślę, że na żniwa powinny być. No możecie się domyślać, ale jak na razie nie ma. Produkcja jednej około y, pół roku, znaczy pół roku, no za dwie. Tym bardziej, że teraz y, mają taki natłok trochę tej pracy, żeby to ogarnąć. Aha, ta... No nic, y, więc y, poczekamy sobie chwilę, żeby to przyszło coś. I myślę, że nagram odcinek akurat jak będziemy je używać. Y, to będzie akurat y, git. Będą dwie sztuki, więc y, możecie się domyślić. A jak na razie to czekamy z tym, ponieważ y, musimy trochę zarobić pieniążków, ponieważ nie mamy dosyć y, dużo, ponieważ y, za kombajn musimy jeszcze spłacić kredyt trochę. Musimy spłacić kredytu. Y, więc zostanie nam mało co, ponieważ z kredytu jest około sto pięćdziesiąt tysięcy, więc no troszkę dużo. Ale myślę, że za kombajn, myślę, że w tym sezonie się zwrócił kombajn, ponieważ y, mieliśmy dosyć sporo y, zbóż. Jak sprzedamy w dobrej cenie, to po prostu nam się to zwróci, więc y, jeżeli będziemy sprzedawać w dobrych cenach zboża, to w tym sezonie kombajn się zwróci. Nie wiadomo, no cały nie, ale z tymi pieniądzami, co mieliśmy zgromadzone oraz za stary kombajn, to się zwróci na pewno. Nie by, tak jakby byśmy jeden sezon poszli w jedno zboże, które by się nam bardzo zwróciło, typu nie wiem, co byśmy musieli siać w tym sezonie, żeby się nam zwróciły te dwa nowe nabytki, ale myślę, że na pewno coś zwróci się nam. Tutaj muszę odpiąć cyk, bo chcę tą belkę naprostować. A że jest już osiem minut odcinka, to nic z tego. Postawić chcę ją pięknie, żeby było. No tutaj sprawa ładniej wygląda niż na typowej polskiej wsi, gdy się męczyłem troszkę. I też save jest przygotowany nie to co na, na wczorajszym odcinku, w sumie to dzisiejszym jak to nagrywam, ale wczorajszym jak y, wy to oglądacie, no cóż. Y, jak to ogólnie nagrywam, to jest sto pięćdziesiąt pięć subów chyba, więc oj, sąsiadowi trochę w soję wjechaliśmy, to nic. Więc dzięki każdemu za wszystkie suby.
Pniemy się po, dwa, po dwieście. Myślę, że dwieście do końca wakacji, no ciężko będzie, ale dwieście do trzysta do nowego roku myślę, że uda nam się wbić. Więc do końca roku trzysta cel, co nie? Jest szansa, jeżeli będą w miarę takie przyrosty, jakie były do tych, jak sto, sto subów wbijałem, to były bardzo jednego dnia siedem subów, czasem sobie przychodziło, ale belka nam ucieka. Więc no nieciekawie. Więc lecimy sobie cyk. O, bierzemy ją, łapiemy. No niestety, no nie da się kontrolować aż tak belki, która ci ucieka. No, dlatego ładuję turem. Oj. Blisko było. Bardzo ładnie. Za pana. Musimy to, to kołami trochę przepchnąć. O. Perfekt. I stoi już w miarę równo. dziesięć minut jedenaście prawie odcinka. No załadujemy te belki i pojedziemy sprzedać. Myślę, że się y, zdążymy to zrobić. A że nie mamy dużo tych belek już, nie zostanie, to myślę, że sprzedamy wszystko. Sąsiad jednak mówi, że nie chce tych belek słomy, on ma jeszcze z tamtego roku trochę, więc no to mówię, żebym sprzedał wszystko, to mówię, sprzedaję wszystko i nie musimy się przejmować, żeby jeszcze dostarczyć sąsiadowi parę, ale zostało mu trochę w prasie, to wiecie, zawsze jak coś to może sobie wyciągnąć z prasa albo doprasować, więc to będzie miał zawsze coś tam. Sąsiadowi jeszcze na razie nic nie odpaliłem, ale myślę, że odpalimy z sąsiadem coś, coś procentowego, więc będzie git. Sąsiad będzie zadowolony, ja tak samo. No co jest? Źle poukładało, czy co? Oj, bo przyczepa ucieka. No dobra, teraz jest w miarę. Hmm. Niech będzie tak pospinane i pojedziemy sobie po kolejnego balocika. No dzisiaj taki niegadany odcinek, nudny w sumie, bo chyba, tak mi się wydaje. Ponieważ, yy, no nie ma co, nie jest ciekawy.
No należy do jednych z nudniejszych odcinków u mnie. A zmieści się to nam w ogóle, czy tak y, nie bardzo? Załadujemy tą przyczepę jeszcze dwa baloty i pojedziemy sprzedać. A resztę na najwyżej do sąsiada opchniemy. Po prostu, żeby nie było, że będziemy jechać jeszcze z dwoma balotami albo iloma tam. Oj. No nie, nie postawimy tak, bo tam nie ma jak spiąć. Będzie nam uciekać. Dobra, tam zaraz dopchniemy to drugim balotem. No nie, zostanie pięć balotów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć balocików zostanie. To myślę, że a, akurat... Y, nie no, sprzedamy je. Bo pięć to już jest jakaś ilość, więc pięć sąsiadowi na pewno nie wciśniemy. Nawet za darmo. A zawsze jak sprzedamy, to jakieś groch, grosik będzie z tego na świnię na przykład jedną. No dobra. Spinamy to pasami oczywiście i lecimy sobie sprzedać to. Jakąś miniaturkę by się przydało może zrobić jeszcze. Co nie? No dobra, to strzelimy jakąś taką miniaturkę. Lecimy jeszcze z przodu, strzelimy i żeby była podwójna. I lecimy sobie, oj. I lecimy sobie, sprzedamy. Jest czternaście minut to znaczy nieco, no czternaście. Utnie się tam kawałek. Dobra, lecimy. Ta przyczepka zostanie nam do końca, oczywiście nie będzie sprzedawana. No John Deere ma ciężko, nie powiem, nie ma co. Jednak trochę tych balotów jest. Jeden balot, no trochę waży. No, amortyzacja tej przyczepy jest konkretna. Podoba mi się. No, dopracowana jest, nie ma co. Tutaj widzicie z sąsiada buraki dla koni. No, trochę zachwaszczone. Chciałbym to pole, celuję w to pole, żeby je kupić. Ponieważ mi się bardzo podoba, jest blisko farmy i jest duże. Więc będzie co obrabiać nim, naszymi ciągnikami i tak dalej. I tym bardziej, że będzie co odwozić z tego pola, bo jest, no jak zasiejemy pszenicę na przykład, no to jest co wozić, co nie? Więc, yy, no, i tym bardziej, że jakieś nowe pole w końcu by może doszło, ponieważ, oj, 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 yy, ponieważ jak na razie, no pracujemy cały czas na tych samych polach. O, i wiedziałem, że tak zawsze jest, no przecież, przecież to tak zawsze musi być, że ja się wydupcę na zakręcie. Da radę to podnieść, czy nie? Czy muszę po obciążnik zawijać? Nie, dobra. Zresetujmy obciążnik. Jakiś. No ja ch- chcę wyjechać stąd. Dobra.
Zresetujmy sobie obciążnik jeden po... Eee, obciążniczek mm, zresetować bym chciał. No nic, co czekajcie sobie, wypożyczymy. Obciążnik jakiś malutki, no największy. A ten sobie wypożyczmy. Marnowaliśmy ile pieniędzy? Nie wiem ile, ale jedziemy po obciążnik, bo chcę to sprzedać, żeby to już z tym był spokój. Jest ten obciążnik, dobra. Cyk, lecimy sobie z obciążnikiem i podjedziemy sobie, to podniesiemy. Na spokojnie, myślę, że taki obciążnik półtorej tony da radę sobie podnieść przyczepę naszą. No troszkę nierealnie dzisiaj, ale to... Znaczy no nierealnie, no. No i bo tu jest nasza przyczepa już. A ja się rozpędziłem. Że ten... Ten też nie da rady? Oj, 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 to... Trochę... O, dał radę. Dał radę, podepniemy to pod obciążnik. Trochę sąsiadowi kukurydzę tutaj po... Nie sąsiadowi, tylko tym, co mają zwierzęta tutaj. Pognieciemy kukurydzę. No ale to... Nic się nie stało, jak się przyczepa wywróciła, to trzeba to pozbierać, zawieziemy im słomę. Oj, ta przyczepa tańczy, jak widzicie. A że słomę tutaj się sprzedaje. Zapomniałem o tym. No nic, odpinamy pasy. Więc co, dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Widzimy się oczywiście w kolejnych odcinkach na moim kanale, najprawdopodobniej w środę z typowej polskiej wsi. Oraz co, zachęcam do, sub do subskrybowania oraz lajkowania odcinka. I co, widzimy się w kolejnych odcinkach, do następnych odcinków. Trzymajcie się, cześć.